Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości od Inglota. Przetestujemy sobie trzy kremowe produkty z ich nowej serii, nowej kolekcji. Powiem Wam, że dawno żadne nowości nie zaciekawiły mnie aż tak bardzo jak te, także bierzemy się zaraz do roboty, sprawdzimy, jak to będzie wyglądało na skórze. Niby są to zwykłe produkty kremowe, bronzer, róż, rozświetlacz, ale pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Te kolory w opakowaniach są naprawdę ładne, twarzowe i te produkty wyglądają, jakby miały dawać mokry efekt, a ja taki efekt bardzo lubię. Dodatkowo czytałam na stronie Inglota, że mają być to kosmetyki trwałe i że są to produkty wielofunkcyjne, czyli możemy je nakładać na twarz, na policzki, ale też możemy je stosować jako cienie do powiek oraz nakładać na usta. Także tak naprawdę tymi produktami możemy stworzyć pełny makijaż twarzy. Myślę, że jeżeli te produkty będą dla mnie, jeżeli mi się sprawdzą, to będę ich bardzo często używać w okresie wiosenno-letnim, bo wtedy używam głównie produktów kremowych i zazwyczaj tych produktów nie pudruję, więc zależy mi na tym, żeby one były trwałe, żeby nie trzeba było, wiecie, dokładać tego pudru, no i jakby chować tego efektu mokrej skóry, efektu świeżego makijażu. Jak widzicie, produkty są tylko w wypraskach. To jest taki klasyczny Freedom System Inglota, czyli po prostu mamy gotowe produkty do włożenia do palet magnetycznych. Zaczynamy od bronzera. Jeśli chodzi o gramaturę, mamy tutaj 6,7 grama, także dosyć sporo. Bronzer jest dostępny w trzech odcieniach. Ja sobie wybrałam kolor pośredni 22. Cena regularna bronzera to 39 zł. Mówiłam Wam w haulu, że przez Allegro można było kupić troszkę taniej, bo te ceny były inne. W tym momencie te ceny są takie same, także w tym momencie jedyna różnica, jeśli chodzi o kupowanie ze strony Inglota albo ze strony Inglota przez Allegro, to jest Smart. Jeżeli kupicie powyżej 40 zł, no to wtedy macie przy Smarcie darmową dostawę. Na stronie Inglota nie sprawdzałam, więc nie wiem, jak to z dostawami jest. Jeśli chodzi o opis bronzera, no to ma być on bezproblemowy w pracy, ma dawać efekt mokrej skóry, ma on nie pozostawiać tłustego filmu, nie tworzyć plam, nie zbierać się w załamaniach. Jest bogaty w emolienty, olej kokosowy, masło shea, olej z pestek moreli i witaminę E, przez co ma mokrą konsystencję i ma dawać właśnie taki mokry, świeży efekt. Dodatkowo ma waniliowo-wafelkowy zapach. Bronzer faktycznie pachnie jak ciasteczka, jak takie wafelki waniliowe, to jest dokładnie ten zapach. Jest bardzo przyjemny, nie ma tutaj nic takiego, wiecie, sztucznego. Jeśli chodzi o kolor, no to prezentuje się on bardzo ładnie, bo faktycznie widać, że on jest ciepły, że on będzie dawał efekt opalenizny, ale on nie jest pomarańczowy. To jest dla mnie mleczno-czekoladowy odcień, ale troszeczkę bardziej ocieplony, także mam nadzieję, że na mojej skórze będzie wyglądał dobrze, że nie będzie za ciemny. Konsystencja tego produktu jest bardzo przyjemna, bardzo kremowa. On się dosłownie pod palcem rozpuszcza, ale to nie jest produkt tłusty.
Także zapowiada się całkiem fajnie. Jak na jedno przeciągnięcie palcem, to powiem Wam, że pigment jest całkiem ok, ale nie jest też zbyt mocny, więc myślę, że nie będzie to produkt problematyczny, że nie będzie od razu tworzył mocnego efektu, tylko będzie można manewrować tym kolorem. Jeżeli będziemy chcieli osiągnąć delikatny efekt, nie przesadzić, nie zrobić sobie, wiecie, takich mocnych plam, to myślę, że taki osiągniemy, bo faktycznie przy takim pierwszym dotknięciu do skóry ten pigment jest dobry, ale nie jest przesadzony, nie jest zbyt mocny. Będę nakładać ten bronzer gąbeczką. Myślę, że na początek wtłoczę sobie troszkę tego bronzera w gąbkę, odcisnę go na dłoni i dopiero będę nakładać na skórę. Bronzer rozkłada się dosłownie jak marzenie, wygląda przepięknie, to jest kilka ruchów i mam równomiernie rozłożony produkt. On się od razu przepięknie wtopił w skórę. Nie ma faktycznie żadnych plam i ten efekt nie jest tłusty, ale jest właśnie taki lekko mokry, bardzo świeży. No wygląda to naprawdę super. Kolor jest jak dla mnie idealny. Myślę, że jak troszkę się opalę, to już w ogóle będzie wyglądał rewelacyjnie. Z bronzerem pracuje się bez żadnego problemu, konsystencja jest rewelacyjna, on się praktycznie sam rozciera. Faktycznie jest taki, powiedziałabym, pośredni, jeśli chodzi o pigmentację, bo nie jest zbyt intensywny, ale też nie jest zbyt delikatny. Jak dla mnie myślę, że jest idealny. Próbujemy sobie teraz nałożyć ten bronzer na powieki. Nie mam na nich nic poza resztkami korektora, które nałożyłam gąbeczką. Jak rozcierałam korektor pod oczami, no to po prostu później przejechałam tą gąbeczką po powiekach. Pędzelek, który przygotowałam, to NAM i jest to O6, czyli taki delikatnie spłaszczony. Nakładam sobie bronzer na pędzel. Widzę, że on się fajnie do tego pędzla przykleja. No i nałożę sobie ten bronzer praktycznie na całą powiekę. Myślę, że jak będę aplikowała rozświetlacz, to rozświetlę sobie środek powieki i ewentualnie dam troszeczkę rozświetlacza w wewnętrznym kąciku. On się bardzo ładnie, bezproblemowo rozciera. Blenduję go tym samym pędzlem delikatnie do góry, żeby stworzyć taką lekką głębię. On ma jak dla mnie naprawdę idealny odcień. Żeby to wyglądało jeszcze lepiej, nałożę troszkę tego bronzera na dolną powiekę. Połączę sobie lekko górę z dołem. Wszystko robię tym samym pędzlem. Niby jest to tylko jeden kolor, jest to tylko delikatnie zaznaczone oko, ale powiem Wam, że różnica jest naprawdę bardzo duża i myślę, że jak dojdą rzęsy, no to to oko będzie wyglądało świetnie. Także jak na razie ten produkt mi się bardzo podoba. Przechodzę sobie do drugiej strony, no i tak samo nakładam ten bronzer na całą powiekę.
I delikatnie podjeżdżam do góry, blenduję go w załamaniu i oczywiście nałożę też na dolną powiekę. Przechodzimy do różu, mamy dostępne trzy odcienie, ja wybrałam sobie 02, czyli odcień taki stricte brzoskwiniowy, nawet lekko pomarańczowy. Jest też odcień różowy i odcień takiej zgaszonej herbacianej róży, który myślę, że będzie najbardziej uniwersalny. Róż ma 5,7 grama, cena to 35 zł. Jeśli chodzi o opis, no to oczywiście ma być to produkt bezproblemowy, który ma dawać efekt wet look, efekt mokrej skóry. Nie pozostawia uczucia lepkości, tłustego filmu czy plam, bogaty w emolienty, olej kokosowy, olej z pestek moreli, masło shea, witaminę E, waniliowo-mandarynkowy zapach. W opakowaniu wygląda tak, jest przepiękny, jest bardzo intensywny, soczysty. Pod palcem mam wrażenie, że on jest jeszcze bardziej kremowy niż bronzer. Jeśli chodzi o swatcha na dłoni, to prezentuje się on w ten sposób, no jest po prostu fenomenalny, jest to kolor idealny dla mnie. Uwielbiam takie odcienie, bo one dają niesamowicie młodzieńczy efekt, niesamowitą świeżość na skórze, także nie mogę się doczekać, bierzmy się za testowanie. Tak jak w przypadku bronzera, odcisnę delikatnie nadmiar na dłoni i wtłaczam w skórę. Jak widzicie, używam tej samej gąbeczki, ale drugiej strony. Z tej strony nakładałam bronzer, tutaj nałożyłam róż. No i zobaczcie, jak to niesamowicie wygląda. No ja jestem zachwycona tym kolorem. Myślę w ogóle, że jeśli chodzi o tą gamę kolorystyczną, to jest naprawdę idealnie stworzona, dlatego że mamy taki mocny, intensywny, nawet troszkę barbiowy róż, ale no w opakowaniu te róże też wyglądają mocniej niż na skórze. Więc myślę, że ten różowy róż nie będzie aż tak mocny, nie będzie aż tak matrioszkowy i będzie również dawał przepiękny, świeży efekt. No i mamy coś bardziej zgaszonego dla osób, które lubią delikatniejszy efekt różu. Dla mnie odcień brzoskwiniowy jest idealny, bo ja takie róże kocham. No zobaczcie, jak to się prezentuje. Może troszkę przesadziłam, może nałożyłam tego różu zbyt dużo i w połączeniu z bronzerem to stworzyło dosyć mocny efekt. Także biorę gąbeczkę, którą nałożyłam podkład, delikatnie to wszystko ze sobą połączę i spowoduję, że ten efekt będzie troszkę delikatniejszy. Bardzo mi się to podoba. Jest to niesamowicie naturalne, niesamowicie świeże. Wygląda to po prostu jak moja skóra, tylko w lepszej wersji. W ogóle nie widać, żebym miała jakiekolwiek produkty na twarzy, a o to właśnie chodzi w takim delikatnym, lekkim makijażu, w makijażu make-up no make-up. Także na ten moment jestem bardzo zadowolona z efektu. Nałożę sobie ten róż również na usta. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Delikatnie go sobie wklepię. Czasami nakładałam róże kremowe na usta i zazwyczaj one powodowały suchy efekt. Te usta no, wyglądały, jakby były przesuszone. Nie prezentowało się to zbyt dobrze.
Na ten moment wygląda to ok. Myślę, że idealnie te usta pasują do całego looku. No ale czy nie będzie tego efektu suchości? Zobaczymy za chwilę. Przechodzimy sobie do ostatniego produktu, czyli do rozświetlacza. Jestem go również bardzo, bardzo ciekawa. Mamy tutaj 5,7 grama, czyli taka pojemność jak w przypadku różu. Mój kolorek to 12, dostępne są dwa odcienie. Cena rozświetlacza to 35 zł. Zawiera on w składzie emolienty oraz masło shea. Ma on mieć waniliowo-porzeczkowy zapach. Jeśli chodzi o róż, to on miał pachnieć waniliowo-mandarynkowo. I powiem Wam, że w porównaniu do bronzera, jak dla mnie ten zapach jest dużo delikatniejszy. Czuć tutaj wanilię, ale jeśli chodzi o tą mandarynkę, no to tak nie do końca. Jeśli chodzi o zapach rozświetlacza, to jest on bardzo intensywny. Czy on jest porzeczkowy? Nie wiem. Bardziej powiedziałabym, że jest cukierkowo-waniliowy, ale jest intensywny i mega przyjemny. Bardzo mi się podoba. Kolor wygląda tak, ja wybrałam sobie ciemniejszą wersję, czyli numerek 12. Na swatchu prezentuje się on w ten sposób, no i to jest po prostu efekt mokrej skóry. Tutaj nie ma kompletnie żadnego koloru. To jest czysta, mokra tafla. Biorę gąbeczkę od podkładu, z tej strony nakładałam podkład, tą stroną nałożę rozświetlacz i myślę, że nie będę odciskała nadmiaru na dłoni, tylko od razu nałożę go na skórę. No i zobaczmy. Tafla jest, faktycznie tafla jest. Wygląda on po prostu przepięknie, bardzo mokro. To jest moim zdaniem efekt świeżej skóry, efekt takiego blasku od środka. Nie widać kompletnie, że mam jakiekolwiek produkty na twarzy. Naprawdę, jest to niesamowicie naturalne, a zarazem takie bardzo świeże, bardzo mokre. No jestem zachwycona tymi produktami. Chyba przydałoby się pójść do sklepu Inglota i zrobić jakieś zakupy, potestować ich produkty, bo powiem Wam, że te kosmetyki są rewelacyjne. To jest naprawdę poziom z wyższej półki, poziom perfumeryjny. Oczywiście nie wiem jeszcze, jaka będzie trwałość tych produktów, jak to się utrzyma, ale dzisiaj to sprawdzę. Będę w tym makijażu chodziła cały dzień, nie będę tego pudrowała. Także zobaczymy. Myślę, że dam Wam po prostu znać albo w opisie pod filmem, albo w komentarzu. Także na ten moment jestem bardzo zadowolona z efektu. Podoba mi się ten make-up no make-up, ten świeży efekt, taki wiecie, makijaż upiększający. Ale ważna informacja to to, czy one właśnie będą trwałe, czy będą lekko zastygały. No bo jeżeli nie, no to trzeba by było je pudrować, żeby utrzymały się cały dzień. A wtedy one tracą to, co w nich najlepsze, czyli ten efekt, który dają, efekt świeżości, mokrej skóry. Także uwielbiam produkty kremowe, ale fajnie, żeby były trwałe, żeby były zastygające. Rozświetlacz nałożę również na środek ust, delikatnie doklepię i nałożę na środek powieki. No i zobaczcie, no to jest efekt mokrej powieki. I mam ochotę, żeby nałożyć ten rozświetlacz na całą powiekę. No i myślę, że to zrobię.
Bronzer będziemy mieć w załamaniu, a rozświetlacz stworzy nam efekt wet look. Pięknie to wygląda, naprawdę. Jeśli chodzi o bronzer, to powiem Wam, że on nie powchodził w załamania, wygląda naprawdę fajnie. Ciężko mi jest określić, czy on zastygł, ale w sumie mam swatche. Właśnie, nie pomyślałam o tym, że mam swatche i możemy sprawdzić, czy te produkty zastygają. Powiem Wam, że tak na 60%, bo nie jest łatwo je przesunąć, ale widzę, że delikatnie się rozcierają. Oczywiście mogą być to produkty, które nie zastygają na 100%, które są plastyczne, ale są trwałe. Jedno drugiego nie wyklucza, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało po całym dniu. Wytuszowałam rzęsy, dałam kredkę na linię wodną, nałożyłam trochę błyszczyku na usta i makijaż mamy skończony. Dajcie koniecznie znać, jak ten efekt Wam się podoba. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona, no i mam nadzieję, że fajnie mi się to utrzyma. Jeśli chodzi o produkty Inglota, zaczniemy sobie od bronzera. Jak dla mnie przepiękny kolor, rewelacyjna formuła, idealna pigmentacja, także tutaj nie mam się do czego przyczepić. Produkt ładnie wygląda na powiekach, fajnie się na tych powiekach trzyma, nie zbiera się w załamaniach, także zdecydowanie jest to kosmetyk uniwersalny. Jeśli chodzi o róż, tutaj również jestem bardzo zadowolona, wygląda przepięknie, kolor jest niesamowicie świeży. Myślę, że jeszcze sobie go troszeczkę dołożę. No naprawdę bardzo, bardzo ładny kolor. Jeżeli lubicie takie brzoskwiniowe, lekko koralowe róże, to myślę, że zdecydowanie będzie to coś dla Was. Znowu fajna pigmentacja, fajna formuła. Jeżeli nie przepadacie za takimi kolorami, to macie jeszcze odcień mocno różowy oraz taki bardziej zgaszony, delikatny. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, jak dla mnie rewelacja. Trzeci produkt to rozświetlacz i tutaj znowu jestem zakochana. Rewelacja, przepiękny, zdrowy, świeży efekt, efekt mokrej skóry. To jest taki prawdziwy mokry glow. Powiem Wam, że dawno nie spotkałam się z tak fajnym rozświetlaczem kremowym, który nie byłby tłusty, nie byłby taki, wiecie, śliski, tylko faktycznie no, byłby mokry, dawałby po prostu efekt mokrego blasku, mokrego glow. Także jest to świetny produkt. Niestety nie sprawdził się na powiekach, bo już widzę, że lekko się pozbierał. Zanim go nałożyłam, bronzer nie powchodził mi w załamania. Ten produkt w załamania wchodzi, więc ma troszkę inną formułę niż bronzer. Także na powieki nie do końca, ale do wewnętrznego kącika jak najbardziej. Prezentuje się to super. Uwielbiam taki efekt na skórze, uwielbiam takie produkty. Także dla mnie to są rewelacyjne kosmetyki. No i myślę, że będę chciała kupić sobie jeszcze inne kolory. Będę chciała stworzyć sobie całą paletę produktów do konturowania na mokro z Inglota. No są po prostu świetne i myślę, że te ceny również są całkiem ok. Jeżeli lubicie taki efekt na skórze, lubicie produkty kremowe, no to moim zdaniem jak najbardziej warto się na te kosmetyki skusić. Jeśli chodzi o test kremowych nowości od Inglota, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy testowaliście kremowe nowości od Inglota, a jeżeli tak, to co na ich temat sądzicie i jak one Wam się sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!